Łańcuchy napędowe to kluczowy element wielu systemów mechanicznych. Stosuje się je wszędzie tam, gdzie liczy się niezawodny przekaz mocy, od linii produkcyjnych przez maszyny rolnicze, aż po transport i logistykę. Choć często ukryte w urządzeniach, odgrywają istotną rolę w utrzymaniu płynności i precyzji pracy. Ale zacznijmy od początku. Jak prawidłowo odczytać ich oznaczenia? Dziś po raz pierwszy porozmawiamy o łańcuchach, a dokładniej o łańcuchach rolkowych i podstawowych oznaczeniach. Oznaczeniach, które można znaleźć na opakowaniach, na samych łańcuchach czy w katalogach. Jak je zinterpretować? Co oznaczają cyfry, litery, na co zwrócić uwagę przy poszukiwaniu i zamawianiu łańcuchów na wymianę? 16B, 80, 16A, wszystkie te łańcuchy mają jedną wspólną cechę. Są to łańcuchy jednocalowe. I to właśnie podziałka łańcucha, czyli wymiar odległości pomiędzy dwoma środkami sąsiednich sworzni w łańcuchu, określa nam jego wielkość, rozmiar. Zacznijmy może od najpopularniejszego łańcucha w przemyśle w Polsce, czyli od 16B1. 16, jak już wcześniej wspomniałem, oznacza podziałkę równą 1 cal. Oznaczenie to zmienia się liniowo wraz z podziałką, czyli na przykład 2 cale oznacza 32, 2 razy 16, a łańcuch pół cala to 0,8, czyli 16, połowa z 16. Litera B to informacja, według jakiej normy są pozostałe wymiary, wytrzymałość łańcucha, w tym przypadku B oznacza normę BS, norma brytyjska, British Standard, norma europejska, różnie określana. Wyróżniamy dwie normy dla podstawowych, standardowych łańcuchów rolkowych. Wspomniana norma brytyjska oraz norma amerykańska, zwana również A, ANSI, ASA. W normie amerykańskiej łańcuchy oznacza się innymi wartościami, ale każdy łańcuch ma swój odpowiednik w normie brytyjskiej. I tak wspomniany łańcuch 16 w normie amerykańskiej ma oznaczenie 80. Oba te łańcuchy są do siebie dość zbliżone, oba mają podziałkę równą 1 cal, natomiast różnią się w niewielkim stopniu pozostałymi wymiarami, jak średnica rolki, szerokość robocza czy grubość płytek. Dlatego nie możemy tych łańcuchów ze sobą łączyć, nie możemy też elementów dodatkowych, jak złączki czy jak koło łańcuchowe, stosować zamiennie z jednej normy do drugiej, ponieważ nie będą pasowały. Pozostałe oznaczenia w normie amerykańskiej zmieniają się tak samo jak w łańcuchach w normie brytyjskiej, czyli łańcuch dwucalowy to 160, czyli 80 razy 2, a łańcuch półcalowy to 40, czyli połowa z 80. W Europie przyjęło się również oznaczenie łańcuchów z normy amerykańskiej w taki sam sposób jak w normie brytyjskiej, z tą różnicą, że jest dopisek literki A, a nie literki B.
Czyli łańcuch 80 jest w tym przypadku oznaczany jako 16A. Cyfry po myślniku w oznaczeniach łańcucha oznaczają liczbę rzędów. Ponieważ łańcuchy mamy w najpopularniejsze jedno-, dwu- i trzyrzędowe, takie też cyfry najczęściej pojawiają się nam w oznaczeniach łańcuchów. Są to tylko podstawowe oznaczenia, ale mamy nadzieję, że chociaż trochę przybliżyliśmy Wam temat łańcuchów rolkowych. Po całe portfolio zapraszamy na naszą platformę www.margo24.pl. Do zobaczenia w następnym filmie.